No witam Was serdecznie. Dzisiejszy y, filmik, a właściwie chyba to short, będzie trochę inny. Pokazuję Wam właśnie zamówienie, o którym mówiłam na jednym moim filmiku. Y, co prawda dostałam je wczoraj, ale dopiero dzisiaj mam czas je w ogóle otworzyć. I właśnie chcę to zrobić przy Was. Także zaczynamy. Przepraszam, że y, robię to telefonem, ale no niestety, znaczy nagrywam telefonem, ale no niestety nie mam innej możliwości. E, tutaj muszę po prostu też, wiecie, no jedną ręką mam, jedną rękę tylko mam wolną e, i jedną mogę się posługiwać, więc to też nie, może nie jest takie łatwe. E, no ale dobra, zobaczymy. W tle się nie przejmujcie tymi głosami. Musiałam niestety po, pieska trochę odizolować, bo by nie dał, wierzcie mi, nie dałby tutaj mi otworzyć tego zamówienia. Dobra. I co tu mamy, słuchajcie? Tu mamy stację ładowania. Teraz mogę Wam zdradzić stację ładowania. Już ją też otwieramy. Już, już, już chwilka. No właśnie, tu też trzeba przeciąć. No, wiecie, nic nie jest takie łatwe. Stacja ładowania. Dobra, może ja wstanę, będzie łatwiej. O, teraz będziecie lepiej to widzieć. Yy, tutaj oczywiście tak. Mamy wyposażenie, tak, do tego, czyli kable. To ja wszystko, ja już podłączę, słuchajcie, tą chyba na oddzielnych filmikach albo po prostu już bez filmiku, zobaczymy. W każdym razie tu jest, widzę, instrukcja obsługi. Tak. I to jest dobra, w ogóle dobra firma, yy, czyli Blue, Bluetti. Bluetti właśnie. A i słuchajcie, tu mamy gwiazdę, naszą gwiazdę, czyli samą stację ładowania. O, naprawdę wiecie, co to waży. <laughs> Powiem Wam, że to bardzo dużo waży. Bo znaczy jak dla mnie, tak? Yy, no ale to jest chyba normalne. Obejrzyjmy sobie najpierw ją bez tego, bez podłączania. Tak to wygląda, słuchajcie. Fajna jest. Naprawdę. I teraz sobie obejrzyjmy z tyłu ją. No w sumie to z tyłu to <laughs> są tylko etykiety. A jeśli chodzi o podłączenia, to są pewnie tutaj.
Tak. I tu. Ja to jeszcze oczywiście wszystko przeczytam. Słuchajcie, do dzisiaj to nie wiem, czy wrzucę te wszystkie filmiki. Eee, czy dzisiaj mi się uda przeczytać. O, jeszcze tu jest jedno wejście. Wszystko jest, tu jest następny. Wszystko pewnie jest tak, jak powinno być. No dzisiaj nie wiem, czy zdążę właśnie przeczytać tą instrukcję i wszystko podłączyć. W każdym razie, do czego pytanie, tak? Do czego to jest mi? Ja mieszkam w blokach. Jak może już mówiłam, ale nawet jeśli nie, to pewnie te, domyśliliście się. No i do czego mi taka stacja ładowania, słuchajcie, w blokach? No więc słuchajcie, zaraz albo w tym samym filmiku to skleję te dwa fragmenty, albo w następnym filmiku zaraz się dowiecie, do czego ta stacja będzie podłączona. To na razie.